Dominika Gałka, Sklep z babciami.
No i po co mi te wakacje?
Burknął Wojtek, wychodząc z pokoju, w którym tata bębnił z prędkością światła po komputerowej klawiaturze. Synek, przestań no w końcu marudzić! Mama wyjrzała z kuchni, otrzepując ręce z mąki. No leć, leć, muszę pozamiatać. Za rok na pewno gdzieś pojedziemy.
Tak, jasne.
Chłopiec zdenerwował się na dobre.
Zawsze tak mówicie, a potem tata ma te swoje pilne projekty, nawet w weekend, a ty też ciągle jesteś w pracy.
Przecież jestem w domu, piekę ciasteczka. Mama zrobiła zabawną minę i zamachała rękami. Na podłogę posypało się jeszcze więcej mąki. Oj, porozmawiajmy później, dobrze?
Wszystko jedno.
Wojtek wzruszył ramionami i znikł za drzwiami swojego pokoju. Wakacje po trzeciej klasie. Miały być ekstra. Po cichu planował, że może w końcu pojadą na obóz rowerowy, który tata od dawna obiecywał, a może na żaglówki, jak chciała mama.
Ale by było. Stawiałby żagle jak prawdziwy marynarz. Miałby co opowiadać kumplom po powrocie. Ostatnie wakacje dzieciństwa. No tak, bo czwarta klasa to już nie przelewki. Dojdą nowe przedmioty, nowi nauczyciele, obowiązki. To prawie tak, jakby się już było dorosłym. A tymczasem było jak zwykle. Mama nie mogła się wyrwać z pracy w szpitalu, tata grafik komputerowy, pracował najczęściej w domu. Ale co z tego, skoro i tak był wtedy nieobecny duchem. To już wolę szkołę.
Wojtek rzucił w ścianę Bolkiem, pluszowym jamnikiem, najstarszym przyjacielem z dzieciństwa. Coś cicho trzasnęło. Zaniepokojony chłopiec podniósł psiaka i zdrętwiał. Piękny, guzikowy nos pękł. Jedna połówka dyndała smutno na nitce. Co za okropny widok! Wojtek w głębi duszy podejrzewał, że jest już za duży na spanie z pluszakiem i wstydził się pokazywać go kolegom. Ach, gdyby tylko wiedział, że jego najlepsi kumple równie skrzętnie ukrywają wyłysiałego misia Franka i pana Żabę. No ale wstyd to nie powód, żeby nie pomóc staremu przyjacielowi, prawda?
Mamo!
Wojtek z rykiem wypadł z pokoju.
Rozwaliłem Bolka, nos mu odpadł, ale ja nie chciałem. Zrób coś!
Bez paniki! Mama obejrzała resztki nosa. Trzeba doszyć nowy i już.
Nie mam w domu takich guzików. W poniedziałek pójdziesz do tej pasmanterii za rogiem, tata da ci 5 złotych i kupisz taki nos, jaki będzie ci się podobał. A skoro mowa o nosie, to wytrzyj swój i chodź mi pomóc. Będziesz wałkował ciasto. W poniedziałek Wojtek uzbrojony w torbę z bolkiem w środku i z 5-złotówką w kieszeni ruszył na zakupy. Żadna nowość. Nieraz musiał wychodzić po bułki albo po jakiś komiks. Gdy czekał, aż tata oderwie się od komputera, to prędzej umarłby albo z głodu, albo z nudów. Na szczęście z ich mieszkania było wszędzie blisko. Czasami przechodził koło pasmanterii, ale jeszcze nigdy w niej nie był. Uważał, że to takie tam babskie sprawy, nic dla prawdziwego faceta. Przystanął na chwilkę przed wejściem. Wypłowiały szyld nad drzwiami przedstawiał włóczkę wijącą się jak makaron. Z jej pętelek powstało słowo. O, pętelka właśnie. Cała wystawa była pełna włóczek, sznurków, drutów i innych drobiazgów, w dodatku wymieszanych ze sobą jak groch z kapustą. No nic, trzeba się w końcu zdecydować i wejść. Drzwi zaskrzypiały, kiedy Wojtek przekroczył próg, rozglądając się nieśmiało. A pójdziesz mi stąd, łobuzie jeden! Z głębi sklepu dobiegł piskliwy okrzyk. Właśnie, zmykaj, skaranie z tobą, już my tu ci pokażemy. Wtórował mu drugi głos dla odmiany tubalny. Taki głos miała ukochana Wojtkowa babcia Grażynka, ale ona nigdy w życiu nie krzyczała. Wojtek struchlał i zaczął powoli wycofywać się w stronę drzwi, po omacku próbując znaleźć klamkę za swoimi plecami. Co to w ogóle za miejsce? Po co on tu przychodził? Co go podkusiło, żeby rzucać bolkiem?
Ja przepraszam, nie wiedziałem, ja już...
Chłopiec bliski płaczu zaplątał się w długie pasmo wełny rozciągnięte na podłodze. Cicho tam! Straszycie dziecko! Zachrypiał nagle głos obok. Wojtek wzdrygnął się i spojrzał w bok. W bujanym fotelu, ledwo widocznym zza stojaka z tasiemkami, siedziała starsza pani, wyglądająca na jakieś 120 lat. No, może 90.
Albo 50? Strasznie staro w każdym razie. Robiła na drutach coś, co przypominało skrzyżowanie szalika z czymś bardzo dziwnym. Miało pełno otworów w nieoczekiwanych miejscach i Wojtek nie miał pojęcia, do czego może służyć. Nie bój się, mały, one wrzeszczą na Bolka, nie na ciebie.
Jak to na Bolka?
Teraz chłopiec przeraził się na dobre i mocniej przycisnął do siebie torbę z maskotką. No tak to! Przecież to istne utrapienie z tym psem. Popatrz, co tu nawyczyniał. Wszystko powywracane. Wystawa wygląda, jakby przez nią tabun koni przebiegł. Wszystko poplątane. Wiesz, ile czasu nam zajmie, zanim to poukładamy?
Ale Bolek nic nie zrobił. Ja go cały czas trzymałem. On tylko nie ma nosa. Ale on przecież nawet by nie mógł.
Jak to nie ma nosa? Co ty opowiadasz, dziecko? Brwi starszej pani podskoczyły ze zdziwienia prawie na środek czoła.
No nie ma. Ja chciałam mu przyszyć i dlatego go przyniosłem. Ale on naprawdę cały czas siedział w torbie.
Wojtek zrozpaczony wyszarpnął pluszaka z ukrycia. A to historia! Zachichotał ktoś w głębi sklepu i do drzwi zbliżyły się kolejne dwie staruszki. Jedna była bardzo wysoka i chuda jak szczypiorek, druga wręcz przeciwnie, pulchniutka jak pączek. Razem z tą trzecią pomarszczoną jak rodzynka i bardzo malutką stanowiły dość dziwaczną grupkę. To ty, chłopczyku, sądziłeś, że my myślimy, że to twój psiak nam tu narobił takiego ambarasu? Tubalnym głosem zapytała ta najchudsza. Pęknę zaraz, daję słowo, nie wytrzymam. Okrąglutka pani chichotała piskliwie, ocierając łzy z oczu. Patrz, to jest Bolek! I wtedy dopiero Wojtek zobaczył małego, bardzo kudłatego kundelka, który wyczołgał się spod regału i nieśmiało merdał ogonem. Chyba przeczuwał, że tym razem mu się upiekło. I co było potem? Mama aż ocierała łzy ze śmiechu, kiedy Wojtek wieczorem opowiadał rodzicom o swojej wizycie w sklepie. Kupiłeś ten guzik? Tata na chwilę oderwał się od komputera.
A, guzik!
Wojtek wytrzeszczył oczy.
Zapomniałem, bo jak ten ich Bolek wyszedł spod półki, to okazało się, że jest cały w jakimś brudzącym proszku.
Te panie mówiły, że to farba do tkanin i widocznie jak tak biegał, to rozerwał opakowanie. No i trzeba było go umyć, bo wszędzie zostawiał ślady. Ale wiecie, co było najlepsze?
Chłopiec zaczął śmiać się tak, że ledwo wykrztusił resztę.
Ta farba jest chyba bardzo mocna, bo on się zrobił w połowie niebieski.
Teraz już nawet tata śmiał się na całe gardło. Wojtek nie pamiętał, kiedy ostatnio tak sobie siedzieli w trójkę i było im równie wesoło, co tego wieczoru.
Ciekawe, co wydarzy się jutro.
Zastanowił się. Jutro? A co jest jutro? Zapytali rodzice jednocześnie.
No jak to co? Przecież muszę w końcu kupić ten guzik.
We wtorek mama wyszła z domu wcześnie rano. Tata oczywiście siedział przy komputerze i wyglądał, jakby wcale nie kładł się spać. Wojtek zrobił sobie na szybko kanapkę z serem, popił zimnym mlekiem i chwytając w biegu torbę ze swoim jamnikiem, zawołał na pożegnanie.
To idę po guzik!
Mhm, odmruknął tata, nie odrywając wzroku od monitora. Wojtek przewrócił oczami.
Jakbym nic nie mówił, to i tak by nie zauważył, że sobie poszedłem.
Pomyślał i zatrzasnął za sobą porządnie drzwi.
No bo jak tata jest w tym swoim świecie plików, to każdy złodziej mógłby go wynieść razem z komputerem i srebrnymi łyżeczkami po babci. I szkoda by przecież było. W końcu tata to jednak tata, nawet kiedy bardziej go nie ma niż jest.
Droga przy takich rozważaniach minęła bardzo szybko i Wojtek już stał przed znajomą wystawą, dziś dla odmiany pięknie uporządkowaną. Tym razem już się nie bał i śmiało przekroczył próg. O, i jest nasz kawaler! Ucieszyła się pulchniutka pani. W samą porę! Właśnie skończyłyśmy układać nowy towar i mamy przerwę na drugie śniadanie. To już twoje trzecie drugie śniadanie, Różo kochana, zauważyła z przekąsem ta chudziutka. A ty, Malwino kochana, pilnuj swojego nosa, bo ci go ktoś kiedyś drzwiami przytrzaśnie, zdenerwowała się pani Róża. Widzisz, chłopczyku, co ja tu z nimi mam? Najstarsza z pań zrobiła zabawną, niby groźną minę. Od dzieciństwa takie są. Kłócą się codziennie, chociaż to bliźniaczki, uwierzyłbyś? A nie wyglądają, co?
Obie mają imiona pochodzące od nazw kwiatów, bo nasza mama wymyśliła sobie, że to będą takie miłe, łagodne dziewczynki, ale coś jak widać nie wyszło, uśmiechnęła się z przekąsem. Ja jestem od nich trochę starsza i mnie dali na imię zwyczajnie Maria. A może to i dobrze, bo takie trzy kwiatki w jednym sklepie to mogłaby być katastrofa, prawda? Oj, Mania! Wykrzyknęły chórem dziwaczne bliźniaczki staruszki. No dobrze, dobrze, cicho tam. Pani Maria pokiwała dłonią uspokajająco. A ty, chłopczyku, jak masz na imię? Bo wczoraj przy tej całej gonitwie za Bolkiem całkiem nam wyleciało z głowy, żeby spytać.
Wojtek!
Odpowiedział, uśmiechając się szeroko, bo właśnie kątem oka zauważył znajomą kudłatą mordkę. No to Wojtku, bardzo ci dziękujemy za pomoc przy kąpieli tego urwi połcia. A teraz przypomnij, po co wczoraj przyszedłeś. Będzie czas i na to. Pani Róża zakrzątnęła się energicznie wokół małego stolika w kącie. Herbata stygnie, są ciasteczka, nie będziemy rozmawiać głodni. Tak, tak, głodni. Chudziutka pani Malwina westchnęła teatralnie, ale i ona w końcu usiadła ze wszystkimi przy stoliku.
Tu zawsze tak jest?
Chciał wiedzieć Wojtek. Ale jak? Zainteresowały się siostry.
No, tak bez ludzi, tak cicho, to znaczy nie cicho, bo wczoraj to raczej było dość głośno, ale tak bez nikogo. W sensie nie bez nikogo, bo dużo osób, ale no...
Nie męcz się. Pani Maria uśmiechnęła się łagodnie. Wojtek już dawno zauważył, że jak się chciało dowiedzieć czegoś sensownego, to najlepiej było pytać właśnie ją, tę najrozsądniejszą z sióstr. Chcesz wiedzieć, czemu nie mamy klientów, tak?
No właśnie.
Mamy. Może nie tylu, ilu byśmy chciały, ale na nasze potrzeby wystarczająco. Przychodzą najczęściej po południu, po pracy. My tu siedzimy do wieczora, bo co innego mamy do roboty. Mieszkamy nad sklepem. Cały ten budynek odziedziczyłyśmy po rodzicach i tak sobie żyjemy we trzy.
Tak same?
Wojtek nie był pewien, czy wypada pytać o to, czy starsze panie nie mają nikogo innego, ale pani Maria była mądra i odpowiedziała, zanim zdążyło mu się zrobić głupio. Ano widzisz, ja nigdy nie wyszłam za mąż. Tak się jakoś ułożyło.
Malwina i Róża miały mężów, ale obaj już nie żyją niestety. Malwina nie ma dzieci. Róża ma, wnuki też ma, ale mieszkają bardzo daleko i rzadko przyjeżdżają. Ale hej, nie patrz tak, nie musisz nas żałować. Nam tu w trójkę całkiem wygodnie, nawet kiedy one, wskazała wymownie na siostry, nie mogą przeżyć dnia bez awantury. Weź ciasteczko, wtrąciła się pani Róża. I teraz twoja kolej, opowiadaj. Masz jakieś rodzeństwo? Mieszkasz gdzieś tutaj? Rodzice się nie martwią, że znikasz na tak długo?
Rodzeństwa nie. Mama i tata obiecali mi kiedyś brata, ale wyjazd na wakacje też tak ciągle obiecują.
Wojtek wzruszył ramionami.
I wcale się nie martwią, bo mama siedzi w pracy, a tata pracuje w domu. Pewnie nawet nie zauważył, że sobie poszedłem.
Starsze panie wymieniły zaniepokojone spojrzenia. No a jakaś ciocia czy babcia? Nikt cię nie pilnuje? Biegasz tak po ulicy całkiem sam? Oburzyła się tyczkowata pani Malwina. I pewnie w dodatku jesteś głodny. Zatrzęsła się nerwowo pani Róża, podtykając Wojtkowi pod nos lukrowaną drożdżówkę.
Ciocia, siostra mamy, mieszka daleko. Tata nie ma rodzeństwa. Babcia i dziadek od strony taty mają dom w górach. Czasem ich odwiedzamy, ale rzadko. Drugi dziadek umarł, jak byłem całkiem mały i go nie pamiętam. A tu miałam babcię Grażynkę, ale ona umarła 2 lata temu.
Wojtek rozkleił się trochę. Wstyd mu było, zaraz pewnie usłyszy, że jest za duży, żeby się tak mazać. Dorobię herbaty, mruknęła pani Malwina, jakby coś jej utkwiło w gardle. Jedz to ciastko, kochany, jedz, przypomniała pani Róża. Pani Maria w ciszy bujała się w swoim fotelu. Myślicie o tym, co ja? Zapytała w końcu. Tak, odpowiedziały bliźniaczki, nagle dziwnie zgodne. Wojtuś, a ty chciałbyś mieć babcię tu blisko? Zapytała pani Maria, jednocześnie podając chłopcu chusteczkę. Bo to wcale nie jest prawda, że mężczyźni nigdy nie płaczą i trzy siostry doskonale to rozumiały.
No, chciałbym.
Westchnął cicho. A co powiesz na trzy babcie?
Taka letnia promocja. Wszystkie trzy staruszki uśmiechnęły się do niego szeroko, a Wojtek nagle poczuł się tak, jakby w tym roku gwiazdka przyszła w lipcu. Ja nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł, żeby on latał po jakichś dziwnych miejscach i siedział tyle z obcymi, powiedział tata wieczorem, kiedy rozmawiali przy kolacji. A z kim ma siedzieć? Zdenerwowała się mama. To trzeba z nim było iść puszczać latawiec albo pojeździć na rowerze. Łatwo ci mówić. Ja też pracuję. Zapomniałaś? Tata podniósł głos.
Cisza!
Wojtek wrzasnął znienacka tak, że nawet sam siebie zdziwił.
Nienawidzę, kiedy się kłócicie. I one nie są obce. My się nawzajem
Adoptowaliśmy, podpowiedziała mama już spokojniejszym tonem. I nie krzycz. Tata się po prostu boi, że zaczniesz tak biegać po różnych obcych i coś złego się stanie. Nie każdy człowiek to jest miła starsza pani, jasne?
Nie jestem przecież głupi.
Fuknął Wojtek.
Ale do nich mogę chodzić?
Rodzice wymienili spojrzenia i po chwili jednocześnie skinęli głowami. No dobrze. A teraz w końcu pokaż nam nowy nos Bolka, zaproponowała mama.
Guzik!
Wojtek uderzył się dłonią w czoło.
Znowu zapomniałem.
Przez kilka kolejnych dni padał deszcz. Ba, co tam deszcz? Ulewa, która bębniła wściekle w parapety i zachowywała się tak, jakby nie zamierzała już nigdy pójść sobie gdzie indziej. Co prawda Wojtek próbował przekonać mamę, że co to tam taka mrzawka, że do pętelki blisko i doleci raz dwa, ale mama była nieugięta. Zeszłoroczne kalosze zrobiły się za małe, a kto by myślał o kupowaniu nowych na początku wakacji, prawda? Kiedy nareszcie przestało lać, Wojtek wyskoczył z domu jak z procy, łapiąc w przelocie jedną z kanapek, które przygotowała mama. Nawet przeszło mu przez myśl, co właściwie mama robi w domu tak rano, ale dorośli zawsze mają jakieś swoje plany i sprawy, ciężko za nimi nadążyć. Przed pasmanterią chłopiec zwolnił, uświadamiając sobie przykrą prawdę.
Przecież to niedziela.
Niedaleko bił kościelny dzwon, kiosk i piekarnia były zamknięte, a on co? Ależ się wygłupił. Już, już miał zawracać, gdy nagle jego uwagę przykuł ruch na progu pętelki.
Bolek!
Zawołał uszczęśliwiony Wojtek, biegnąc przywitać się z psiakiem, któremu większość niebieskiego odcienia już zeszła i tylko koniec ogona przypominał jeszcze o niedawnej przygodzie.
A co ty tu robisz w niedzielę? Co?
Ja tam jestem raczej ciekawa, co ty tu robisz w niedzielę, zahuczało mu nad głową. Babcia Malwina wyszła przed sklepik i patrzyła na niego z tą swoją niby groźną miną. Co? Nie chciało się odwiedzić staruszek? Nuda z nami?
Wcale nie!
Oburzył się Wojtek.
Ja już dawno chciałem przyjść, tylko jak pada, to mamie się zawsze wydaje, że jestem dzieckiem i muszę siedzieć w domu.
Że jesteś dzieckiem? No tak, tak, to przykre, zgodziła się babcia, uśmiechając się nieco krzywo. Ale nie odpowiedziałeś, co cię tu dzisiaj przyniosło.
Jakoś tak, nogi same chciały. Ale potem sobie przypomniałem, że dziś niedziela i że pewnie nikogo nie ma. I już miałem wracać, a tu nagle patrzę. Bolek!
Jak to nie ma? My zawsze jesteśmy. Przecież wiesz, że tu mieszkamy. Z wnętrza sklepu dobiegł piskliwy głos babci Róży. Chodź, zjesz ciasteczko.
I tak mają panie, to znaczy babcie mają. Macie czynne nawet dzisiaj?
Zapytał Wojtek, wchodząc do środka. Nie, dzisiaj to nie, wyjaśniła babcia Maria, kołysząc się w ulubionym fotelu. Dzisiaj to taki dzień tylko dla nas, ale lubimy tu siedzieć. Zawsze coś ciekawego może się wydarzyć, albo ktoś może nas odwiedzić. Widzisz? Sprawdziło się. Tak naprawdę to zaczynałyśmy się trochę martwić, wiesz? Weź jeszcze ciasteczko, dodała babcia Róża. Malwina to nawet chciała iść cię szukać, bo myślałyśmy, że może rodzice nie chcą cię do nas puścić i miała być akcja poszukiwawcza. Chciałyśmy ich poznać. Wcale nie chciałam, to Róża tu panikuje od tygodnia, burknęła babcia Malwina, nagle lekko zarumieniona. Prosiłam, żeby przestała, a ta w kółko, że może coś się stało, że może ci tu nudno. Obie lamentowały tak, że już się planowałam wyprowadzić. Tylko nie było dokąd. Zaśmiała się najstarsza siostra. Jak to dobrze, że wpadłeś. Bardzo dobrze. Tylko czemu ty tak nic nie jesz? Załamała ręce babcia Róża. Weź ciasteczko. I co z tym guzikiem? Zapytała po południu mama. Masz go nareszcie?
Nie, no ale przecież nie było jak. Mówiłem wam, że w niedzielę nieczynne. Przecież nie mogłem prosić, żeby babcie mi coś dziś sprzedały. Za to ograłem je wszystkie w Makao i wygrałem całą masę.
Pieniędzy? Przeraził się tata.
Nie, no coś ty.
Wojtek otworzył małe blaszane pudełeczko.
Weź ciasteczko.